Cześć, witajcie. Dzisiaj taka totalna klasyka letniego sezonu. Miękkie, puszyste, pełne jagód jagodzianki. Zapraszam. Na 8 sztuk jagodzianek potrzebować będziemy 250 g mąki, 50 g cukru, jedną łyżeczkę cukru waniliowego, 4 g drożdży suszonych, szczyptę soli i to mieszamy w misce. Następnie dodajemy 2 żółtka, 130 do 150 ml mleka, w zależności od tego, ile mąka weźmie. Dodajcie sobie najpierw 130 ml i zobaczcie, jak mąka wchłania płyn. Najpierw mieszamy to łyżką, potem wyrabiamy. Już tutaj na tym etapie widać, że ciasto jest za suche, więc ja tutaj dodałam jeszcze mleka. Łącznie wyszło mi właśnie około 150 ml. Dodajemy powoli, sprawdzając, jaka jest konsystencja ciasta. A ważne, żeby ciasto właśnie nie było takie twarde i zwarte na początku. Ono ma się lepić do rąk, do miski i dopiero z tej konsystencji trzeba je wyrobić przez około 10 minut. Tak wygląda ciasto, które jest wyrabiane przez kilka minut. Ono nadal się lepi do dłoni i do miski, już trochę mniej, ale jest jednolite. W tym momencie można dodać już miękkie masło, 40 gramów, może być też roztopione. I koniecznie do tego jedną łyżkę oleju, to zapewni dłuższą świeżość jagodzianek. I teraz wyrabiamy dalej, aż wszystko się dobrze wchłonie, aż ciasto będzie mniej się lepiło do dłoni, do miski. I ciasto jest wyrobione. Ono minimalnie lepi się jeszcze do dłoni, ale po wyrośnięciu przestanie się całkowicie lepić. I na tym etapie przykrywamy miskę folią spożywczą i odstawiam do wyrośnięcia na 60-90 minut. 150 gramów jagód, do których dodajemy łyżkę cukru pudru i łyżeczkę skrobi ziemniaczanej. Dokładnie mieszamy. Ciasto po czasie wyrastania już piękne jest, puszyste, podwoiło zdecydowanie swoją objętość i praktycznie już nie lepi się teraz do dłoni. Przerabiamy je przez chwilę na blacie, a następnie dzielimy na porcje o wadze około 60 gramów, wyjdzie Wam 8 takich porcji. Nakładamy na spłaszczony kawałek ciasta dużą porcję jagód, na taką dużą łyżkę, a następnie sklejamy podobnie jak pierogi. Ważne jest, żeby dobrze skleić brzegi, to pomoże uniknąć wyciekania soku w trakcie pieczenia.
I zbieramy do środka całość i formujemy w taki podłużny kształt owalny. Uważajcie, bo ciasto jest bardzo delikatne, dzięki temu ono będzie bardzo mięciutkie po upieczeniu. I takie przygotowane jagodzianki przykrywamy ściereczką i ja przykryłam jeszcze folią spożywczą, żeby wilgoć nie uciekała. Przez 30 minut ono sobie rośnie, a w tym czasie jeszcze robimy glazurę, powiedzmy, do posmarowania jagodzianek. Jedno białko, które wcześniej zostało z robienia ciasta i jedną łyżkę mleka rozcieramy. Jagodzianki w tym czasie już ładnie podrosły. Smarujemy je mlekiem z białkiem. Dzięki temu będą miały po upieczeniu ładny taki rumiany kolor. I gotowe do pieczenia. 180 stopni przez 20 minut, grzałka góra-dół. Po upieczeniu przygotowujemy lukier, około pół szklanki cukru pudru i 2-3 łyżki gorącej wody. Rozcieramy dokładnie i polewamy jagodzianki, rozcierając lukier za pomocą pędzelka. I gotowe, pyszne, bardzo mięciutkie, delikatne jagodzianki z mnóstwem jagód w środku są gotowe. Polecam, to jest jeden z najlepszych przepisów na ciasto drożdżowe, jakie robiłam, a robiłam ich bardzo dużo, bo uwielbiam ciasto drożdżowe. Pyszne jagodzianki, przepis znajdziecie w opisie tego filmu i w komentarzu poniżej. Dziękuję bardzo za uwagę, do usłyszenia.